Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż mój, w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj mieliśmy na plebanii okazję zjeść drugi raz śniadanie wielkanocne. A to dlatego, że nasi goście z Ukrainy dzisiaj świętują Wielkanoc. I między innymi dzisiaj sobie uświadomiliśmy, że to już drugi miesiąc, właśnie dokładnie dwa miesiące temu wybuchła wojna. W czasie tego śniadania też jakoś doszło do mnie e, takie stwierdzenie, że w związku z tym dramatem, który się dzieje, dzisiaj można powiedzieć, że, że to pytanie, gdzie jest zmartwychwstanie, jest bardzo trudne. Jedna z tych pań powiedziała: trudno mi zobaczyć zmartwychwstanie. Trudno mi dzisiaj zobaczyć zmartwychwstanie. Pomyślałem sobie też, że, że to bardzo dzisiaj tak korelujące z tym, co jest w liturgii słowa. Święty Jan, który jest na Patmos, w tych dramatycznych okolicznościach, na, na wyspie, która nazywa się Mój Zabójca. Mój Zabójca. On dzisiaj w tym tekście nam, nam mówi, że w pewnym momencie obrócił się, żeby zobaczyć głos. Obróciłem się, by zobaczyć głos do mnie mówiący. A więc to znaczy, że jemu nie wystarczy to, żeby coś usłyszeć, ale że trzeba zobaczyć. I ciekawe jest to, że Jan mówi, że on jest na tej wyspie ze względu właśnie na to, że może tam doświadczyć słowa i świadectwa. Bo świadectwo to jest słowo pokazane życiem. Jezus, kiedy przychodzi do wieczernika, do uczniów ósmego dnia, tydzień po zmartwychwstaniu, pokazuje im swój bok i swoje ręce. I wie dobrze, że uczniowie i uczniom nie wystarczy tylko usłyszeć. Oni nawet usłyszeli od kobiet, że Jezus zmartwychwstał i to im nie wystarczyło.
Wiedział, że oni muszą to zobaczyć, że zmartwychwstanie trzeba zobaczyć. W jaki sposób Bóg pokazuje Janowi siebie jako zmartwychwstałego? Kiedy Jan jest na Patmos, ma takie podwójne doświadczenie, czy w takich dwóch znakach, można powiedzieć, widzi zmartwychwstanie. Pierwsze to jest bardzo ciekawe, że Jan pisze, że to się dzieje w Dniu Pańskim. To znaczy, że, że to się po prostu dzieje w niedzielę i że to się dzieje w czasie Eucharystii. Nic innego wtedy chrześcijanie nie mogli w niedzielę robić, bo to nie był dzień wolny, nie wypoczywali. Wręcz przeciwnie, na Patmos byli gnębieni pracą. Jedyne, co było znakiem ich świętowania, to było to, że mogli sprawować liturgię. Jan mówi, że on widzi Jezusa zmartwychwstałego w dzień pański, właśnie w liturgii. Widzi Jezusa miłosiernego. Pan Bóg daje nam tę liturgię, żebyśmy Go w niej zobaczyli. To dlatego Kościół nas wzywa do tego, żeby tak sprawować liturgię, żeby w niej były wyraźne znaki, żeby to, co czynimy, było wyraźne, można, żeby można było to zobaczyć dzisiaj, żeby można było poczuć kadzidło, że, jest, że są piękne kwiaty, że jest przystrojony ołtarz, że my przyszliśmy odświętnie ubrani, bo chcemy świętować właśnie coś bardzo ważnego i, i w tym słowie, w tym zgromadzeniu, w tym znaku chleba i wina chcemy zobaczyć Jezusa. Dlatego wołamy o Ducha. Daj, daj mi Ducha Świętego, żebym w, w wierze Ciebie zobaczył w tym, w tym spotkaniu, w tym doświadczeniu. Niedawno ojciec Krzysztof Pałys, dominikanin, dzielił się takim ciekawym stwierdzeniem, że trzeba się zawieść na wszystkim, żeby móc doświadczyć tego, że Bóg właśnie nie zawodzi, żeby się zachwycić Bogiem. On pisze, kiedy się już zawiedziesz na sobie, kiedy się zawiedziesz na innych, kiedy zawiedziesz się na tym świecie, to wtedy pozostaje właśnie co? Właśnie pozostaje taki moment, że możesz się zachwycić Bogiem.
I być może dzisiaj przychodzimy z takim doświadczeniem Janowym, jak on na Patmos, z jakimś naszym zawiedzeniem na sobie, na innych, na tym świecie, na tej wojnie, na tym, co się stało. Jesteśmy zawiedzeni. Wielu z nas mówi, nigdy się tego nie spodziewałem, że tak będzie. Nigdy się nie spodziewałem. Jesteśmy, no co to jest? To jest zawiedzenie. I ojciec Paweł mówi, właśnie trzeba się zawieść, żeby móc się zachwycić Bogiem. I on się daje w tym znaku, znaku Eucharystii. Ale jest jeszcze jeden znak. Otóż Jan mówi tak, że on widzi Jezusa pośród siedmiu świeczników. Co to są te siedem świeczników? On sam wyjaśnia. Te siedem świeczników, pośród których on go widzi, to jest siedem kościołów. Siedem wspólnot, które Jan, święty Jan Ewangelista jakoś znał, może niektóre z nich odwiedzał wcześniej. Siedem kościołów, które żyły na terenie dzisiejszej Turcji. Jan w tych wspólnotach widzi Jezusa. Można dzisiaj też sobie zadać to pytanie, czy kiedy patrzymy na Kościół, na chrześcijan, to widzimy Jezusa miłosiernego. Jakie to jest ważne, żebyśmy widzieli w Kościele Jezusa miłosiernego. To jest taki obraz, który ludzi pociąga do wiary. Papież Franciszek często powtarza, że Kościół się rozrasta nie przez prozelityzm, a więc nie przez to, że my kogoś do czegoś namawiamy. Ale papież dodaje, Kościół się rozrasta przez atrakcyjność świadectwa. Jakiego świadectwa? Świadectwa o miłosierdziu. Że ktoś komuś pokaże właśnie, będąc chrześcijaninem, twarz Jezusa miłosiernego. Widziałem takie zdjęcie jednego z kościołów w czasie Wielkiego Czwartku po liturgii, kiedy w polskiej tradycji jest ten zwyczaj, że przenosimy Najświętszy Sakrament do ciemnicy, do tego miejsca, które, które symbolizuje to więzienie, w którym Pan Jezus przebywał po aresztowaniu. I w tym kościele zostało to ciekawie przedstawione, bo postawiono kratę, zakratowano obraz Jezusa Miłosiernego.
I ta ciemnica to był właśnie zakratowany Jezus Miłosierny. Ja wtedy sobie pomyślałem, to, to jest niesamowite uklęknąć przed takim znakiem i pomyśleć sobie, tak naprawdę to, no to ja jestem w więzieniu. Pamiętam, jak moja przyjaciółka karmelitanka, która przez wiele lat e, żyła właśnie w, w, w Karmelu za kratą, jak spotkała kiedyś księdza, który kompletnie tego nie rozumiał, i on mówi, po co wy za tymi kratami? A ona mówi, zależy, z której strony się patrzy, kto jest za kratą. I to, to jest właśnie to, że my, ja kiedy ten znak zobaczyłem, pomyślałem sobie, no to dużo mówi. Pokazywać Jezusa właśnie miłosiernego. To pierwsze czytanie dzisiaj pokazuje taki pewien paradoks, bo z jednej strony święty Łukasz pisze o tym, że ludzie, którzy patrzyli na tych pierwszych chrześcijan, na Piotra, na Jana, na tych, którzy się do nich dołączali w tych pierwszych latach Kościoła, z jednej strony się jakoś ich bali. Tam wręcz jest takie słowo, że się ich bali. A za chwilę, dwa zdania później, Łukasz pisze, że się do nich dołączali, albo że dosłownie było, że, że byli dołączani. I podaje taki ciekawy motyw, co ich pociągało. Co tych, którzy patrzyli na tych pierwszych chrześcijan, co ich pociągało? Pociągało ich to, że oni się trzymali razem, a to trzymanie razem oddane jest w tym tekście takim, takimi dwoma słowami, albo w zasadzie jednym, homotymadon. Homos to znaczy jeden, a tymos znaczy oddech. Oni się przyłączali, bo ci chrześcijanie wyglądali, jak gdyby mieli jeden oddech. Jedno tchnienie w sobie. Tchnienie ducha. Myślę sobie, że jakby świat zobaczył, że my się, my jesteśmy właśnie tacy, że mamy jedno tchnienie, jednego ducha w sobie, że pokazujemy to miłosierne oblicze Boga, to my rzeczywiście nie mieścilibyśmy się w kościołach. Ale pewnie tak nie jest, skoro się mieścimy. Więc dzisiaj jest też taki moment wołania o Ducha Świętego, żeby On był tym jednym tchnieniem w nas. Kiedy stajemy przed obrazem Jezusa Miłosiernego, mówimy: Jezu, ufam Tobie.
Dzisiaj możemy to wołanie za, zamienić na to właśnie: daj nam jedno tchnienie, daj nam jednego ducha. Właśnie, żeby On, On nas jednoczył, żeby świat zobaczył nas razem. Jak to mówi papież właśnie, żeby nasze świadectwo wobec świata było atrakcyjne. Ale pierw musimy przejść tą, tę drogę takiego zawiedzenia się. Myślę, że ten czas dramatyczny, który przeżywamy w świecie, on paradoksalnie może nam sprzyjać ku temu, żeby dojść do tego momentu. Tak, ja, ja jestem zawiedzony tym światem, tym życiem, sobą samym, moją grzesznością. I w tym zawiedzeniu mogę się zachwycić Bogiem. I możemy to zrobić razem. I potem ludzie na zewnątrz nas będą widzieli, że coś w nas jest. I będą mogli nas zapytać, skąd to macie?